Iza ma 5 lat. 2 lata temu lekarze zdiagnozowali u niej autyzm. Dzięki codziennej terapii, rehabilitacji, zaangażowaniu rodziców i wsparciu Fundacji Polsat dziewczynka ma szansę sprawnie funkcjonować wśród rówieśników.
Iza ma zaburzenie, które nazywa się autyzmem. Dowiedzieliśmy się o tym w 2010 roku 1 marca. No i od tamtej pory wszystko, co robimy z nią, robimy to, żeby Iza była jak najbardziej samodzielna, jak najbardziej przede wszystkim bawiła się z dziećmi, bo to było jednym z głównych problemów, że ona zawsze się izolowała od wszystkich. Mogło być 11 dzieci na podwórku, ona gdzieś stała w kącie podwórka, czy gdzieś, albo wybierała sobie tylko jedno dziecko i pozostałe dla niej nie istniały. Jedyne, co je zachęcało, to zabawy takie fizyczne, typu turlanie, przytulanie. I to wydawało mi się, że tak jakby taka furtka, że skoro nie mogę przez to, to mogę przez coś innego, prawda? Nie tak jak teraz, że siadamy do bloku, do kredki, do czegokolwiek. Wcześniej to było przez zabawę, prawda? Że ja ubieram lalkę, idę z lalką na spacer i ona po prostu długie miesiące wręcz, można powiedzieć, nie reagowała na to w ogóle. Ale przyszedł taki dzień, kiedy ona przeprowadziła wózek z korytarza, wyciągnęła z szafki wszystkie ubrania i założyła tą samą czapkę lalce, którą ja jej założyłam 3 miesiące temu. Więc zobaczyłam, że jednak to coś daje, prawda? Że ten nos, który jej pokazywałam i usta, bo dokładnie chyba 1,5 miesiąca przyszła i pokazała mi, że chce mi usta malować. Także to był dla mnie taki dzień, że trzeba, że warto, że po prostu, że nie może się poddawać.
Dzień dobry.
Iza ma 1 godzinę integracji sensorycznej. Oprócz tego ma zajęcia z typu specjalistycznych usług opiekuńczych tutaj w domu, 6 godzin tygodniowo. Ma 1 godzinę z wczesnego wspomagania rozwoju w poradni, po prostu takie w ośrodku, gdzie musimy dojechać. To jest 1 godzinka tygodniowo. I ma 3 razy po pół godzinki w przedszkolu.
Terapia ma na cel usprawnianie tych funkcji, które już są, które zna, no i kontynuowanie, żeby dalej je podnosić. Pierwsze zajęcia były bardzo stresujące, dlatego że nie znałam dziecka. Poza tym wcześniej przeprowadziłam wywiad z mamą, która mi dużo wyjaśniła, przekazała. No i co? Iza prawie wcale nie malowała, nie trzymała odpowiednio długopisu, kredki. No i miała problemy z koncentracją. Bez mamy nie chciała pracować. Po dwóch razach moim przyjazdu Iza zaczęła ze mną pracować bez współpracy z mamą. 2 godziny usiedziała przy stoliku. Oczywiście były jakieś tam problemy, no ale teraz Iza bardzo dobrze funkcjonuje, moim zdaniem.
Iza przyszła do mnie 1,5 roku temu, została przyprowadzona przez mamę. Był to pierwszy kontakt mój z dziewczynką z autyzmem, ponieważ do tej pory najczęściej zdarzali mi się chłopcy, z którymi pracowałam.
Iza wtedy miała bardzo dużo dodatkowych sensoryzmów. Trzepała rączkami przed oczami, dodatkowo wydawała różne takie swoje dźwięki, biegała w kółko, nie dotykając piętami do podłoża, wykonywała to na paluszkach. Dodatkowo miała echolalia, czyli powtarzała pewne rzeczy. Zupełnie inaczej funkcjonowała niż w tej chwili. Wcześniej było bardzo trudno mi było się z nią porozumieć. Zupełnie nie reagowała na swoje imię. Natomiast w tej chwili reaguje na dźwięk swojego imienia. Doskonale wykonuje polecenia. Także to jest zupełnie inne dziecko, aniżeli było półtora roku temu. Praca w domu, którą uważam włożyli rodzice, jest w tej chwili jest doskonały efekt tego.
Chciałabym, żeby kiedyś, chociaż wszyscy mówią, że to jest chyba niemożliwe, żeby Iza kiedyś poszła sama do sklepu, powiedziała, że chce coś kupić, żeby to nie było ze mną, żeby mnie prowadziła za rękę, żeby siadła na rower, pojechała sama do sklepu, powiedziała proszę, dziękuję, czy nawet poszła do sąsiadki coś pożyczyć, czy coś oddać, żeby Iza to potrafiła zrobić sama, żeby społecznie była jak najbardziej samodzielna, prawda? Bo to, że książki będzie potrafiła sama oglądać czy malować, to jest żaden sukces. Najważniejsze, żeby społecznie była jak na najwyższym poziomie. To jest chyba takie moje marzenie, żeby była jak najbardziej, jak najmniej autystyczna, że tak powiem po prostu.
Wysyłając SMS o treści pomoc pod numer 7531 pomagasz Izie i innym chorym dzieciom. Fundacja Polsat. Jesteśmy dla dzieci.